Witam Was dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić, jak możemy zastosować i do jakiej wielkości rosną pęcherznice oraz derenie. Tutaj zostało posadzonych około trzystu pęcherznic. Jak widzicie, różne kolory. I tutaj mamy bardziej ciemnoczerwoną pęcherznicę. Tam dalej mamy już odmianę żółtą. Fajne kolory. I co Wam powiem, zostały posadzone w terenie bardziej gliniastym, więc zrobione zostały większe dziury, obsypane dobrą ziemią zasadową. Jak widzicie, w rzędzie w odległości około metra dwudziestu, w rzędzie, który widać, że dorasta do jakichś trzech i pół do czterech metrów. Widzicie, te pęcherznice mają już około sześciu lat. W żywopłocie, sadzone na przemian, wyglądają bardzo okazale. Co Wam mogę powiedzieć? Są to krzewy, które bardzo szybko rosną. Akurat w tym szpalerze zostały tylko przycinane boki, boki, a góra idzie w górę. W tym żywopłocie to, co jest charakterystyczne, to odpowiednie, odpowiednie odległości między krzewami, które stworzyła, stworzyły zwarty mur zieleni. Tutaj dalej mogę Wam pokazać, posadzone zostały derenie. Dereń zwyczajny. Jak widzicie, też dorasta do wielkości około trzech i pół do czterech metrów. Krzewy te do zasłaniania posesji nadają się idealnie. Mało wymagające. Mają dobre ukorzenienie i na suszę są dość odporne. Podstawą jest tylko po prostu dobre posadzenie w dobrej, obsypania bryły w dobrej ziemi, która daje im jakieś odżywcze, odżywcze minerały, jeżeli będą sadzone w glinie.